Oto zwycięzca z poprzedniego filmu. Sprawdźmy, czy hasło się zgadza. Jest ok. Daj znać na Discordzie o sobie. No i oczywiście dogadamy się w kwestii nagrody. A dzisiaj macie do zgarnięcia tego skina. Zostawcie suba z dzwonem, lajka oraz komentarz z hasłem, które poznacie w trakcie trwania filmu, więc koniecznie zostańcie do końca. No witam serdecznie. Dzisiaj wrzucimy ponad sto tysięcy wirtualnej waluty eventowej do handlarza bronią, czyli tutaj do tego pana dokładnie sto koła tak o pójdzie, moi drodzy, więc koniecznie zostańcie do końca, bo content będzie przedni, ale jeszcze przed rozpoczęciem pamiętajcie, aby kliknąć plus, wpisać tu Matis, dzięki czemu otrzymacie dziesięć procent bonusu przy wpłacie oraz dwa złote i dziesięć groszy na start dla każdego nowego użytkownika. Pamiętajcie, że strona jest przeznaczona wyłącznie dla osób pełnoletnich, weźcie to pod uwagę, grajcie z głową i odpowiedzialnie. Ja w tym momencie otwieram Daily Case, czyli skrzynię, którą możecie odbierać co dwadzieścia cztery godziny na stronie totalnie za free, więc jest to rodzaj bonusu, a my już przechodzimy do głównej części odcinka, czyli otwierania skrzynek eventowych. Będą też bitwy, no i co najważniejsze, będzie ziomek, tak zwany no handlarz bronią, tak? Można to nazwać trochę generatorem, tak? O proszę, ej, ale drop, ale drop kozacki, oby tak dalej, oby tak dalej. Zaczęliśmy z wysokiego C, mam nadzieję, że teraz nie spadniemy, ale widzę, że tendencja... Okej, no tendencja jest malejąca, bardzo źle, bardzo źle, <laughs> ale spokojnie, print stream już, jest fajny digielek, to może mieć potencjał i to ma potencjał, o dziwo, skin, którego nie wymieniłem, jest tutaj najwięcej warty, więc, więc jakby wiecie. Nie zawsze należy oceniać książkę po okładce i znowu go trafiamy, znowu go trafiamy i znowu nam ratuje dupę, proszę państwa, proszę państwa, ależ tutaj grubo jest, naprawdę grubo. Pokaż, co my tu mamy. Okej, ej, spoczko, nawet, nawet. Myślę, że to jest idealny czas na bitwę, a po niej przystąpimy do najważniejszej części tego filmu, więc koniecznie oglądajcie. No ale wiadomo, teraz istotny moment. No i patrzcie, co skleiłem. Coś mega, mega mocnego. Dlatego zagramy to tylko na dwie osoby. Nie chcę tutaj jakoś odwalić manianki, nie ukrywam, bo jest to konkretne, jest to konkretne. Dobra, niech będzie Isamu. Tryb klasyczny, więc zależy nam na trafianiu mocnych skinów, takich, które są sporo warte. Okej, super. Jest Digi, jest Diggle, jest Diggle, absolutny kozak, fajnie. Lecimy dalej. Okej, Chantikos. O, dobra. Nice, my też trafiliśmy dobrego skina. Ja tutaj czasami patrzę szybciej, prędzej do przeciwnika niż do mnie. No ale widzicie, no tak, tak to czasami bywa. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Wyprzedził mnie i to minimalnie, więc w sumie jest to do nadrobienia, tylko nie takim gnojstwem. Proszę was, proszę was. Dajcie coś dobrego. No to są najważniejsze skrzynie, które mogą mi pozwolić wygrać tę bitewkę albo, albo wręcz przeciwnie. No patrząc na to, co się dzieje, raczej wręcz przeciwnie i jest, to jest to bardzo niezadowalające.
Bo zaczęliśmy lepiej od naszego przeciwnika, a kończymy o wiele, wiele gorzej. Jednak sama bitwa była skonstruowana w bardzo dobry sposób, albo dobrze, dobrze jakby wyszło, dobrze wyszło, po prostu, tak? Dobrze wyszło, ponieważ zwycięzca zgarnął ponad dwukrotność tego, ile, ile ta bitwa była warta, więc jakby przynajmniej to mnie pociesza, że umiem te bitwy tworzyć. Szkoda, że ich nie wygrywam, no to jest akurat smutne. No ale przejdźmy już do trybu ustrzel skina, taki before przed prawdziwym handlarzem, więc kilka dosłownie zdrapań i przechodzimy do tego, do tej tytułowej sceny, do tego tytułowego działania. No jak widzicie, tu maksymalnie udało mi się dzisiaj dwie gwiazdki wyciągnąć. Nie wiem, czy więcej może, może się udać. Mam nadzieję, że tak. Spróbujmy jeszcze trochę. O! Ej, nie wiem, ile tam było gwiazdek, stary, za szybko to sprzedałem, ale myślę, że cztery albo pięć. cztery albo pięć. To już była taka pokaźna liczba, więc fajnie, fajnie, że coś tutaj zaczyna się dziać. Popróbujmy jeszcze. O, tu była jedna. No, chyba bez większej historii się obejdzie w tym przypadku. Niestety, czy stety. Okej, okej. No, bez szału, bez szału, moi drodzy, bez szału. Więc przechodzimy już do tego handlarza, bo czekacie, czekacie, aż w końcu to zrobię. No i robię to, no i robię to. Najpierw czternaście tysięcy sto siedemdziesiąt pięć, czyli to, co tam, tam mniej więcej brakuje do tych stu tysięcy. Super, okej, jest gwiazdka, fajnie. No ale teraz przyszedł moment na najważniejszą czynność. I czego ja się spodziewam? No czegoś tak za, kurczę, dwie stówki może? Okej, stówka z hakiem, czyli bez żadnej gwiazdki bonusowej. Można było to przewidzieć jak najbardziej. No ale spoko, jakby git. Posprawdzaliśmy, przetestowaliśmy. Myślę, że jak najbardziej w porządku. Sprawdźmy, jak tam Golden Bolt. O, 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 człowieku, o, człowieku. Aj, myślałem, że lepiej. <laughs> Dobra, razy trzy jeszcze. Dawaj, dawaj, stary, ja wiem, że ty potrafisz, potrafisz się przełamać, naprawdę. No ale nie w tym otwarciu. Na pewno nie w tym otwarciu. A szkoda, bo potencjał był spory. No to spróbujmy może na Jokerze zaatakować skrzynkę, no teoretycznie zadyszkę. No ale widzicie, na Jokerze tutaj zmienia wszystko procent na taki sam, więc mamy na każdy z tych skinów identyczne szanse, więc tu już może się wydarzyć... Mogą się wydarzyć przeróżne rzeczy. I trafiłem co prawda Zeusa, więc nie jest to złe. Nie jest to złe, bo to jest gdzieś tam z góry w miarę. Ale wiadomo, że ja gdzieś tam bardziej celuję w rękawiczki lub kosę. Byłoby to coś fantastycznego. I ostatnia próba. Może akurat... O, Golden Coil, czwarty najlepszy skin w skrzyni. Nawet nam się powinien zwrócić. Dokładnie tak i to ze sporą nawiązką, więc pod tym względem naprawdę zajebiście. Dziękuję bardzo, super. No i myślę, że tym jakże kozackim akcentem kończymy ten materiał. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Do następnego. Na razie i cześć. Siemanderko.